Mam dla ciebie słowo. Tenet.
Nieprzenikniony świat szpiegów.
Chodzi o przetrwanie. Wszystkich. Musisz przestać myśleć liniowo.
Film Christophera Nolana. Tenet. Dziś o 22:40 w telewizji Metro. Drugi sezon kultowego serialu.
Chcę wiedzieć, jak zginął mój syn. To pogrąży nas wszystkie. Co takiego? Kłamstwa.
Wielkie Kłamstewka. Dwa odcinki w sobotę o 20:00 w telewizji Metro.
Nie mieliśmy pojęcia, że to może być coś więcej niż tylko handel informacjami o zgonach.
Ta zbrodnia wstrząsnęła całą Polską.
Oni nie mówili zabijemy człowieka. Mówili, no mamy kolejną skórę, kolejne 1500.
Pieniądze, które brali, dzielili potem na 4-5 osób. Czasami to było 200, czasami 300 zł.
Jestem przerażony, ile osób mogło być ofiarami tego procederu.
Łowcy skór. Nowy serial dokumentalny oglądaj teraz na platformie Max.
Tymoteusz.
Pracę.
I zrobili karierę dalej.
Zrobili karierę, tak.
Takie życie to ja rozumiem.
A miałaś wątpliwości, idiotko.
Chciałem tylko powiedzieć, że my z Klarą to nieustannie żyjemy na pełnym maksie. Wszystkie nasze odcinki są w max!
Max.
Mam dla ciebie słowo. Tenet.
Nieprzenikniony świat szpiegów.
Chodzi o przetrwanie. Wszystkich. Musisz przestać myśleć liniowo.
Film Christophera Nolana. Tenet. Dziś o 22:40 w telewizji Metro. Drugi sezon kultowego serialu.
Chcę wiedzieć, jak zginął mój syn.
To pogrąży nas wszystkie. Co takiego? Kłamstwa.
Wielkie Kłamstewka. Dwa odcinki w sobotę o 20:00 w telewizji Metro.
I wonder how you see me, Oz. If I am more than a thing to play with. The family thinks I'm broken. I'm not broken.
That's why we gotta take whatever we decide is ours.
I'm gonna force them to their knees. What do you say, Oz? You in?
Sponsorem programu jest Orifarm, producent leku Amol na objawy przeziębienia i niestrawność.
Naprawdę nie możemy porozmawiać? Nie możesz wierzyć we wszystko, co ci mówią ludzie na mój temat. Nie znasz mnie.
Piotr, gratulacje.